Róbcie hałas, róbcie hałas! Należy się dziewczynce, należy się! No. Powiem ci tak, że już od jakiegoś czasu tak cię obserwuję, obserwuję, nie? I powiem szczerze, że jesteś coraz bliżej ideału, czyli mnie. Jeszcze troszkę, jeszcze chwileczkę, jeszcze momencik, ale i tak króla nie przeskoczy. Powiedzmy sobie to szczerze. Chciałem się tak teraz tylko tak no, przez momencik przed wami otworzyć, zwierzyć, tak, bo jestem bardzo wrażliwym lemurem. Ja ci to kiedyś opowiadałem, ty możesz tego nie pamiętać. Kiedyś po prostu ktoś na głos wymówił przy mnie twoje imię i ja normalnie poczułem się tak jakby, no jakby przez otwarte okno róża wpadła. Tak, i to jest tak subtelny, interesujący i wrażliwy moment, który możesz wykorzystać w swojej twórczości. Tak sobie myślę. Tak, to jest do wykorzystania. A teraz człowieki, zapytam krótko. Jak się bawicie? Jak się bawicie? Tak jest. Powtarzajcie za mną. My człowieki uwielbiamy Cię.